Ja myślę, że tutaj gdzieś te sytuacje stresowe, nerwowe, w większości na zawodników, którzy w Superlidze jeszcze nie są aż tak bardzo ograni, to w jakikolwiek, w jakiś tam sposób wpływa i, i, i tego nam musi, musimy się przede wszystkim nauczyć. No ale to jest właśnie to doświadczenie, które, które z meczu na mecz i z sezonu na sezon się nabywa.
Ciężko się jest podnieść po kolejnej porażce. Wiem, że to już trochę minęło, no ale trzeba być gotowym na Gdańsk.
Ciężko się podnieść, absolutnie nie. Cały czas mówimy sobie tutaj, że cel przed nami jest postawiony jeden. Utrzymanie w Superlidze i z tymi zespołami, czyli tam gdzieś od miejsca powiedzmy sześć do, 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 do ostatniego, e, gramy bardzo wyrównane mecze i gramy naprawdę niezłe zawody, także ja myślę, że mecz, który rozegraliśmy e, tutaj u nas parę tygodni temu z Kaliszem, e, potem pojechaliśmy do Piotrkowa i ostatni mecz w Mielcu napawa tylko i wyłącznie optymizmem.
Skoro była mowa już o celu, to jaki jest cel na najbliższe spotkanie z Gdańskiem? No i jak w waszych oczach wygląda drużyna z Gdańska w tej drugiej części sezonu?
Czy wygląda bardzo podobnie do tego zespołu, z którym graliśmy w pierwszej rundzie. Oczywiście nie ma wiodącego zawodnika Mateusza Wróbla, ale jest dwóch kolejnych, Gajek, Pieczonka, którzy również bardzo lubią rzucać z daleka na bramkę. Także zespół uważam, że na pewno nie jest słabszy. Wręcz przeciwnie, Moryń, który przyszedł z Puław, również w tym zespole zaczyna się tam gdzieś powolutku odnajdować. Także zespół jest naprawdę bardzo ciężki, bardzo trudny i myślę, że tak samo właśnie trudny będzie ten mecz piątkowy dla nas.
Ale jest pewna różnica tego spotkania, taka, że no atut własnej hali. Czy to powinno pomóc drużynie, bo kibice ostatnio bardzo dopingują was?
Jak najbardziej. Mam, mam rzeczywiście świetnych kibiców, w szczególności ta grupa, która za nami jeździ od jakiegoś czasu, dodaje nam otuchy, za to jesteśmy im wdzięczni i mam nadzieję, że, że tutaj doping w piątek będzie no, przynajmniej taki, jak, jak był ostatnio w Mielcu.
Głowy chłopaków już w meczu z Gdańskiem? Czy przygotowania się zaczęły? Mieliście już analizę wideo? Jeśli tak, to jak to wygląda na chwilę obecną?
E, Oczywiście analiza już jest od, od samego początku tygodnia, także w niedziela to jeszcze był jakiś tam czas pewnie rozmyślań i analizowania, bardziej może gdzieś tam dla mnie i, i dla Marcina Ogarka, jeżeli chodzi o mecz w Mielcu. Od poniedziałku jesteśmy tylko i wyłącznie przy Gdańsku, tylko ten mecz się liczy i będziemy chcieli tutaj wywalczyć trzy punkty.
Zmiany w przygotowaniach w porównaniu do ostatniego spotkania z Gdańskiem oczywiście?
Nie, myślę, że nie. Taktycznie próbujemy dograć pewne elementy i w obronie, i w ataku i na tym to przede wszystkim tutaj nam ten tydzień schodzi.